Brandon Sanderson, Tancerka krawędzi, książka ze świata Archiwum Bożowego Światła. Z tego co wiem, najlepiej czytać po słowach światłości. Książka ze świata archiwum. Wydawnictwo Mag. Edge Dancer. Prolog. Zwinka nigdy wcześniej nie próbowała obrobić pałacu. Uważała, że to niebezpieczne. Nie dlatego, że mógł pana, ale dlatego, że po obrobieniu głodowego pałacu, dokąd mogła jeszcze pójść. Wspięła się na zewnętrzny mur i rozejrzała po ogrodach. Wszystko w środku, drzewa, skały, budynki w dziwny sposób odbijało światło gwiazd. W samym centrum stała kopulasta budowla jak bańka pośrodku stawu. Właściwie większość budynków była podobnie zaokrąglona, często z niewielkimi wyrostkami w samym szczycie. W całym tym głodowym miejscu nie było jednej prostej linii, tylko mnóstwo zaokrągleń. Towarzysze Zwinki wspięli się na szczyt muru. Hałaśliwa, niesforna, niezgrabna banda sześciu mężczyzn, podobno doskonałych złodziei, nawet nie umieli wspiąć się na mur. Brązowy pałac, wydyszał Hukin. Brązowy? Czy wszystko rzeczywiście zostało z niego wykonane? Spytała Zwinka, siedząc na murze z jedną nogą na drugą stronę. Wygląda jak kupa piersi. Mężczyźni patrzyli na nią z przerażeniem. Wszyscy byli Azyryjczykami, ciemnoskórymi i ciemnowłosymi. Ona sama pochodziła z północnych wysp Reszy. Tak mówiła jej matka, choć Zwinka nigdy ich nie widziała. Że co? Spytała Hukin. Piersi, powtórzyła Zwinka, pokazując palcem. Widzicie, jak leżąca na plecach te wyrostki na górze to sutki. Gość, który to wybudował, musiał być bardzo długo samotny. Hukin obrócił się do jednego z towarzyszy, wykorzystując liny. Zeszli z powrotem na dół po zewnętrznej stronie muru i zaczęli szeptać między sobą. Ogrody po tej stronie wydają się puste, jak sugerował mój informator, powiedział Hukin. Mężczyzna dowodził całą bandą. Miał nos, który wygląda tak, jakby ktoś chwycił za jego czubek i pociągnął naprawdę mocno, kiedy Hukin był mały. Zwinka dziwiła się, że nie uderzał nimi ludzi w twarz, kiedy się obracał. Wszyscy zajęli się wyborem nowego pierwszego Akasiksa, stwierdził Maxin. Naprawdę moglibyśmy to zrobić, obrabować brązowy pałac i to pod nosem wezyratu? Czy to niebezpieczne? Spytał bratanek Hukina. Był nastolatkiem, okres dorastania nie potraktował go godnie. Twarz, ten głos, te patykowate nogi. Cicho, warknął Hukin. Nie, sprzeciwił się Tigzik. Chłopak ma prawo wyrażać troskę. To będzie bardzo niebezpieczne. Tigzik był uważany za najbardziej wykształconego w całej grupie, bo umiał przeklinać w trzech językach. Prawdziwy uczony, nosił wyszukane szaty, choć inni wybrali czarne stroje. Gdzie panował chaos, mówi dalej, ponieważ tak wielu ludzi krąży dziś po pałacu. Będzie również niebezpieczeństwo, bardzo wielu strażników i podejrzliwość ze wszystkich stron. Tigzik był starzejącym się mężczyzną i jedynym w grupie, którego Zwinka nieźle znała. Nie umiała wymówić jego imienia. Wymawiany poprawnie dźwięk kuku na końcu brzmiał, jakby ktoś się krztusił, tylko mówiła mu Tik.
Tik-tik, powiedział Hukin, tak jest, krztuszenie się, to ty to zaproponowałeś. Nie mów mi, że teraz robi się ci się zimno. Nie cofam się, jedynie sugeruję ostrożność. Zwinka pochyliła się w ich stronę. Mniej kłótni, powiedziała, ruszajmy, głodna jestem. Hukin podniósł wzrok. Dlaczego w ogóle ją zabraliśmy? Przyda się, powiedział Tikzik. Zobaczycie. To dziecko, dziewczyna, ma co najmniej 12 lat. Nie mam 12 lat, warknęła Zwinka z góry. Się w jej stronę. Nie mam, powtórzyła. Właściwie to pechowa liczba, uniosła. Mam tylko tyle lat. 10? Spytał Tikzik. To jest właśnie tyle. Pewnie 10. Opuściła dłoń. Liczba jest pechowa, jeśli nie mogę jej policzyć na palcach. A w tym wieku od 3 lat, więc... No na to, że pechowych liczb jest dużo, powiedział Hukin z rozbawieniem. No pewnie, zgodziła się. Znów rozejrzała się po ogrodach, po czym spojrzała w stronę, z której przyszli, w stronę miasta. Jedną z ulic prowadzących do pałacu szedł mężczyzna. Jego ciemne szaty wtapiały się w mrok, ale srebrne guziki błyszczały za każdym razem, gdy mijał uliczną latarnię. Niech to burza, pomyślała. Przeszedł ją dreszcz, jednak go nie zgubiłam. Spojrzała na kompanów. Idziecie ze mną czy nie? Bo ja idę. Śliznęła się ze szczytu i zeskoczyła na pałacowy dziedziniec. Przykucnęła, machając chłodną ziemię. Tak, to był metal. Wszystko było z brązu. Bogacze, jak uznała, lubili trzymać się motywu przewodniego. Gdy chłopcy w końcu przestali się kłócić i zaczęli wspinać, z ciemności wyrosły wąskie, wijące się pędy, które zbliżyły się do Zwinki. Wyglądały trochę jak cienki strumyk rozlanej wody, który płynął po ziemi. W kilku miejscach z pędów wyrastały kawałki czystego kryształu, jak odłamki kwarcu. W ciemnym kamieniu nie były ostre, lecz gładkie jak wypolerowane szkło i nie emanowały burzowym światłem. Pędy rosły bardzo szybko, owijały się wokół siebie, a ich plątanina przypominała twarz. Panienko, powiedziała twarz, czy to mądre? Cześć, pustkowcu. Była Zwinka, rozglądając się. Nie jestem pustkowcem, sprzeciwił się, a ty to wiesz. Po prostu przestań tak mówić. Zwinka uśmiechnęła się szeroko. Jesteś moim ulubionym pustkowcem i żadne kłamstwa tego nie zmienią. Pochwyciłam cię, ale nie będziesz kradł dusz. Nie przyszliśmy tu po duszę, tylko trochę ukraść, co nikomu nie zrobi krzywdy. Twarz z pnączy mówił, że nazywa się Wyndle. Westchnął. Zwinka pobiegła po ziemi z brązu w stronę drzewa, które oczywiście równie wykuto z brązu. Hukin wybrał na czas najciemniejszą część nocy między księżycami, ale w tak bezchmurną noc gwiazdy dawały dosyć światła. Wyndle urósł w jej stronę, postawiając niewielki ślad pędów, których ludzie nigdy nie widzieli. Pędy po pewnym czasie stwardniały, jakby na chwilę stały się kryształem. Spadły się w pył, to ludzie czasami zauważali, choć z pewnością nigdy nie widzieli samego Wyndla. Jestem sprenem, powiedział do niej Wyndle, członkiem dumnej i szlachetnej. Cicho. Zwinka wyjrzała za brązowego drzewa pobliskim podjazdem. Otwarty powóz, w którym siedzieli ważni Azirczycy. Udało się ocenić po ich płaszczach, wielkich, obszernych płaszczach o szerokich rękawach i kłócące się ze sobą wzory. Wszyscy wyglądali jak dzieciaki, które wśliznęły się do garderoby rodziców, ale czapki mieli całkiem niezłe.
Złodzieje ruszyli na nią, poruszając się nawet w miarę cicho. Tak naprawdę nie byli tacy źli, jeśli nie umieli wspiąć się na mur. Zebrali się wokół niej, a Tigzik stał, obciążając płaszcz, siozując te, które nosili bogaci skrybowie. Pracując dla rządu, tu uwagi, że praca dla rządu była naprawdę ważna. Wszystkich innych nazywano dyskretnymi. Cokolwiek to oznaczało. Gotów? Tigzik zwrócił się do Maxina, który jako drugi ze złodziei włożył bogate szaty. Maxin przytaknął i obaj ruszyli w prawo, kierując się w stronę pałacowego ogrodu rzeźby. Tam podobno kręcili się ważni ludzie, zastanawiając się, kto powinien zostać nowym pierwszym. To niebezpieczna praca. Dwóm ostatnim obciął głowę jakiś gość w bieli, a ostrzem odprysku w ręku. Ostatni pierwszy nie przeżył nawet dwóch głodowych dni. Kiedy Tigzik i Maxin sobie poszli, Zwinka musiała się martwić już tylko o czterech pozostałych. Hukin, jego bratanek i dwaj szczupli, ci, którzy dużo nie mówili, za to ciągle sięgali po noże. Zwinka ich nie lubiła. Kradzież nie powinna pozostawiać trupów. Zostawianie trupów było proste, to żadne wyzwanie, jeśli po prostu zabijało się każdego, kto cokolwiek zobaczył. Wprowadzić nas do środka? Hukin zwrócił się do Zwinki, prawda dziewczyna? Rzuciła oczami, następnie ruszyła przez brązowe ogrody w stronę głównego pałacu. Naprawdę wygląda jak pierś. Wędla wił się po ziemi obok niej, jego pędy pozostawiały niewielkie odłamki przezroczystego kryształu. Był równie kręty i szybki jak węgorz, ale raczej rósł niż się poruszał. Pustkowcy byli dziwaczni. Rozumiesz oczywiście, że to nie ja cię wybrałem, powiedział, a jego twarz się wśród pnączy. Mówienie sprawiło, że pozostało ze sobą sekwencję znieruchomiałych twarzy. Rósł tak szybko, że usta wyglądały, jakby się poruszał. Chciałem wybrać wybitną matronę z Inri, babcię i znakomitą ogrodniczką, ale nie, Krąg powiedział, że mam wybrać ciebie. Odwiedziła starą magię, mówili, że matka ją pobłogosławiła, mówili, jest młoda i możemy ją ukształtować, mówili. Cóż oni nie muszą znosić. Zamknij się, pustkowcu, syknęła Zwinka, przyślizgując się do ściany pałacu. Albo wykopię cię w poświęconej wodzie i pójdę posłuchać kapłanów. Może poproszę o egzorcyzm. Zwinka prześlizgiwała się bokiem, a aż udało jej się za wygięciem ściany zobaczyć patrol straży. Patrzyła na ścianę, która wyginała się tuż nad jej głową jak skałopąk. Później zwężała, była z gładkiego brązu bez żadnych chwytów. Czekała, aż strażnicy odejdą. Dobrze, szepnęła do Wędla. Już robi, co ci każę. Wcale nie aż tak złapałam cię, jak w opowieściach. Przyszedłem do ciebie, sprzeciwił się Wędel. Twoje moce pochodzą ode mnie. Czy ty w ogóle słuchasz? Na górę, poleciła Zwinka, wskazując palcem. Wędel westchnął, ale posłusznie wspiął się na ścianę, zataczając szeroki łuk. Zwinka podskoczyła i złapała za małe uchwyty stworzone przez pędy. Z pomocą tysiąca rozgałęzionych ogonków zakończonych takimi dyskami przylepiły się do powierzchni.
Windle wił się nad nią, tworząc rodzaju drapinę. Nie było to łatwe, wybrzuszenie sprawiało, że było wręcz głodowo trudne, a Windle postawił jedynie niewielkie uchwyty, ale udało się jej się wspięła się na prawie sam szczyt kopuły do okien wychodzących na ogrody. Spojrzała na stronę miasta, ani śladu mężczyzny w czarnym mundurze. Może go zgubiła. Odwróciła się do okna, mimo że było zwrócone na wschód. Ramie umieszczono grube szkło. To niesprawiedliwe w jakim wielkim stopniu. Zimir był chroniony przed arcyburzami. Powinien żyć z nimi jak nadzwyczajni ludzie. Musimy tu pustkować, powiedziała, wskazując na... Uświadamiasz sobie, stwierdziłem, że choć uważasz mistrzynią złodziejstwa, pracuję tylko ja? Narzekasz też, jak przez to przejdziemy. Masz nasiona? Głową sięgnęła do kieszeni, później drugiej, wreszcie do tej z tyłu. Ach, tu są wyjakaś. Materie mogą wpływać jedynie w niewielkim stopniu, powiedział Windle. To znaczy, że musisz użyć napełnienia, żeby... Zwinka ziewnęła. Użyć napełnienia, żeby... Głodowi pustkowcu nie rozumieli. Windle znowu rozłóż nasiona na futrynie. Zrobiła to, rzucając garści nasion w okno. Twoja więź ze mną daje ci dwie podstawowe klasy zdolności, powiedział. Pierwszą manipulację tarciem. Już nie ziewaj na mnie, odkryłaś. Używaliśmy jej przez wiele tygodni, nadszedł czas, byś nauczyła się drugiej mocy wzrostu. Jesteś jeszcze gotowa na coś, co kiedyś zwano odrodzeniem, leczeniem. Zwinka przycisnęła dłoń do nasion, przywołała swoją wspaniałość. Nie była pewna, jak to robi. Co to robiło, zaczęło się tuż po pierwszym pojawieniu się Windla. Wtedy jeszcze nie mówił. Trochę tęskniła za tym czasem.